Jesteś? Cieszę się, że znowu Cię złapałam. Chodź, nabierzmy dzisiaj znowu troszeczkę dystansu. Odpuśćmy trochę ciężkości. Poczujmy lekkość. Żeby móc to zrobić, należy uświadomić swoją warunkowość. Nasza warunkowość to taka Trójca Święta. Nasze ciało, nasz umysł i nasze emocje, które nie są nami. Są warunkowe, ale zarządcą tego jesteś ty. Twoim ciałem zarządzasz ty, nie ciało tobą. I jest to naprawdę proste. Wystarczy dać ciału to, czego potrzebuje. A nie potrzebuje wiele. Potrzebuje jedynie odpowiedniej ilości snu. Potrzebuje odpowiedniego odżywienia, ruchu i relaksu. I to naprawdę nie jest dużo. Sam odczuwasz. Jeśli jesteś niewyspany, niewyspana, dzień jest cięższy i szukasz może jedzenia, słodkości, by odnaleźć energię. Może więcej kawy. A wystarczy się wyspać. Jeśli objesz się, to przecież też się źle czujesz. Tak. Jest okej, kochanie. Jeśli poruszasz się trochę, nawet jak teraz, zrobisz 10 pajacy, to możesz sprawdzić na sobie, jak twoje ciało się zmienia, jak twoja energia ciała się zmienia, jak ci się nagle pojawia bez powodu uśmiech na twarzy, bo poruszałeś się przez chwilę, poruszałaś się przez chwilę i to sprawiło tylko 10 pajacy. I nie musisz się ruszać, nie wiadomo ile, nie musisz uprawiać jakichś ekstremalnych sportów. Wystarczy krótki, kilkunastominutowy spacer. Sprawdź. Zobaczysz, jak twoje samopoczucie się zmieni. Do tej Trójcy Świętej oczywiście też należą emocje. Tu troszeczkę mamy pracy z nimi, żeby umieć je wyrazić, nie trzymać, nie chować. By potrafić odróżnić toksyczną złość od tej złości, która bez przemocy potrafi postawić granice. To umiejętność opłakania strat bez padania w depresję. To umiejętność radzenia sobie ze strachem, który doprawdy jest dobry, bo informuje Ciebie o zagrożeniu. Tylko Twoją rolą jest wiedzieć, czy to zagrożenie jest prawdziwe, czy to po prostu jakaś fikcja, jak wypowiadanie słów, czy swojego zdania, czy nawet wyrażenie swoich emocji czy uczuć. I została też nam radość, bo ona też bywa toksyczna, kochani. Jeśli zaśmiewasz siebie albo kogoś, to to radością nie jest. Radość jest bezwarunkowa, jest szczera, nie potrzebuje niczego, by móc się cieszyć. I tej radości jak najbardziej i najwięcej Ci życzę. Do Trójcy Świętej należy również umysł, który może właśnie teraz mówi, co ona gada, jak ona wygląda. To nie jest takie proste. Jest tam taki natłok myśli. Ale kochanie, ty nie jesteś żadną myślą, ani tą pozytywną, ani tą negatywną. Umysł jest do myślenia. Płuca do oddychania, pęcherz do siusiania. Jest to narzędzie. I jeśli utożsamiasz się z myślami, no nie, kochanie, ty jesteś czymś dużo większym. Tym wszystkim, tą jednością, która steruje swoim ciałem, swoimi emocjami i myślami. Do tego nie trzeba wiele, by móc osiągnąć pełnię, taką satysfakcję, kreację. To kiedy jest ta lekkość wydarzania się Twojej rzeczywistości. Czy to przyjdzie strach, czy jakiś niepokój, to potrafisz go szybko zlokalizować, uśmiechnąć się do niego i śmiało iść dalej przez życie. Bo to tylko emocja, to tylko jakaś myśl. Czy to może chwilowe niedomaganie ciała, ale to ciało jest twoje i ono zrobi, zawsze robi to, co chcesz. Bądź ze sobą szczery, szczera. Zadbaj o siebie na każdym poziomie, bo warto. Jesteś tego warta, jesteś tego warty. Jesteś cudowną istotą. A jeśli oczywiście potrzebujesz wsparcia, wpadaj na stronę. Tam dowiesz się więcej informacji. I dzisiaj odpuść.
Te wszystkie warunki, te myśli do dzisiejszego dnia, do tego trudu, co się dzisiaj wydarzyło, tego bólu, smutku, tych słów może, które gdzieś nie były wygodne. To była tylko interpretacja Twojego umysłu. Za umysłem poszły emocje, a ciało oczywiście zareagowało na to. Ale Ty świadkujesz temu i możesz wszystko odwrócić. Możesz zadbać o siebie. Do czego Cię z całego serducha zachęcam. Tule, czule, Adriana.